Siemanko, z tej strony Dark Krzys. Dzisiaj <laughs> chciałbym wam pokazać kolejny odcinek z Euro Trucka. Dzisiaj jedziemy w końcu standardową ciężarówką, czyli Scanią S520, bo to w sumie można chyba już uznać za standard, natomiast z jedną osią, co <laughs> dosyć dawno się nie zdarzyło, bo jednak na tej mojej serii ja mam dwie ośki, tutaj mam jedną. Strasznie ładnie ta ciężarówka wygląda. Jak widzicie, jedziemy podwozie pociągu, także bardzo ciekawy ładunek. On waży aż 20 ton, także bardzo, bardzo dużo. Jeśli chodzi o ciężarówkę, to zaraz jeszcze troszkę o niej powiem, ale pokażę trasę, bo trasa też jest bardzo fajna. Wyruszamy z Bergen, przejedziemy tutaj dosłownie kawałek i później mamy strasznie daleką trasę i tutaj przepływamy na, nie wiem, to są wyspy jakieś chyba owcze? Może, nie wiem, <laughs> możliwe, że nie, ale tak coś mi się kojarzy. Wiem, że tutaj jakieś, w sumie ciekawe, bo takie nie angielskie nazwy. Ciekawe, czy tutaj w ogóle się jeździ po prawej, czy po lewej stronie. To jest bardzo dobre <laughs> pytanie. Natomiast wsiądźmy może do ciężarówki, bo ciężarówka jest troszeczkę, znaczy w sensie z jednej strony typowa, a z drugiej strony nie. Zaraz myślę usłyszycie. <laughs> O, już teraz chyba można słychać, że brzmi to troszkę inaczej niż na moich filmach <laughs> właśnie z tej Scanii z V8 na Promodsach. A to ze względu na fakt, że... Jeju, jak tu mało miejsca. Ze względu na fakt, że znowu zainstalowałem sobie modyfikację od Kriechbauma, a nie od Slav Jerego. I postanowiłem, że teraz sobie z takim dźwiękiem silnika pojeżdżę, bo chwilowo po prostu bardziej mi się on podoba. Jakoś tak już... Może po prostu na tamtym za dużo się najeździłem i teraz fajnie sobie jest pojeździć na tym. O, on jest głośny i w ogóle bardzo fajnie brzmi. Nie wiem, czy na nowych słuchawkach, szczerze mówiąc, ja jeździłem w ogóle z tym dźwiękiem silnika, bo wydaje mi się, że nie. A na nowych słuchawkach brzmi to bardzo, bardzo przyjemnie. Fajniej niż na poprzednich. W ogóle mam rękawiczki, bo przed chwilą jeszcze grałem sobie w Dirta Rally 2. <laughs> Też ogólnie ostatnio dosyć sporo jeżdżę ciężarówkami, które mają znacznie mniejszą pojemność silnika, znacznie mniej mocy i znacznie mniej momentu obrotowego, dlatego tutaj jak właśnie teraz <laughs> wsiadłem sobie na chwilę, tam wcześniej jechałem Scanią S650, bo tutaj to mamy 520, a jeszcze jechałem wcześniej sam dla siebie 650, to byłem po prostu zadziwiony, ile ta ciężarówka ma mocy, bo tak jak teraz jeżdżę cały czas pojazdami, nawet właśnie jak tym Mercedesem w poprzednim odcinku, który miał 510 koni, ale jednak 13-litrowy silnik, to różnica jest po prostu <laughs> kolosalna w mocy ciężarówki. O, może otwórzmy jeszcze okno. <laughs> Super to brzmi. Generalnie jeszcze tak co do dnia kierowcy i tak dalej, bo to miało być, a ostatecznie <laughs> nie ma na razie. To powiem tak, w zależności od tego, jak się obrobię z rzeczami, które muszę zrobić, to albo to nagram, albo nie. Jeżeli nie uda mi się teraz, to postanowiłem, że w lutym to zrobię, bo w lutym będę miał na pewno tam chwilę przerwy i wtedy będę miał więcej czasu, a tak jak teraz, no to po prostu bym musiał się, no musiał sobie wyjąć jeden dzień z życia, bo to tak <laughs> wygląda, jeżeli bym robił ten dzień kierowcy. A niekoniecznie mam chęci i czas, także... Znaczy inaczej, może chęci to i mam, ale czas niekoniecznie, więc zobaczę po prostu, jak to wyjdzie. Postaram się to może zrobić, nie wiem, no w tym tygodniu teraz, ale czy to wyjdzie, to nie wiem, może coś tam nagram, nie wiem, samo 4,5 godziny, na przykład nie cały dzień, no zobaczę. W każdym razie chciałbym jeszcze teraz ponagrywać właśnie w tym roku i też po nowym, bo potem się obawiam, że w styczeń znowu będzie taki, że będzie bardzo mało filmów, ale mam nadzieję, że uda mi się nagrać coś na zapas i że będę mógł znowu wrzucać sobie te filmy regularnie raz na jakiś czas. Natomiast jeśli chodzi o luty, no to tak jak mówię, to już w lutym to wtedy myślę, że będzie trochę czasu, to wtedy na pewno już chcę zrobić ten dzień kierowcy, bo żeby to było zimą. Tam już szczegółów może teraz to nie będę już mówił, bo ewentualnie to jeżeli zrobię, to wtedy <laughs> wszystkie szczegóły wyjdą, a na tę chwilę no to nie jest to aż tak istotne. Natomiast chciałbym sobie jeszcze w OMSI pojeździć i też tam troszeczkę dla was nagrać. To z takich informacji spoza Eurotrucka. A z informacji eurotrackowych to w sumie też nie wiem, kiedy tą serię z promodsów na Skandynawii będę miał czas kontynuować, ale na razie nie mam, więc <laughs> nie nagrywam. Wolę takie właśnie pojedyncze odcinki tutaj sobie porobić, bo no żeby też coś więcej pokazać, a nie tylko jeden pojazd i tak dalej. Także to myślę, że też całkiem spoko, ale oczywiście o tamtej serii cały czas pamiętam. Ciężarówka jest już naprawiona, jest zmienione zawieszenie, to już chyba o tym zresztą wspominałem. Są zmienione koła, wszystko jest elegancko wyremontowane, także jak zrobię powrót to do tej serii, to już z nowym, pięknym pojazdem. Nie wiem, może właśnie zmienię nawet dźwięk na ten, co mam teraz, zobaczę, zastanowię się jeszcze. Chociaż w sumie tamten jest bardzo przyjemny, ale zobaczymy, to tak tylko sobie <laughs> głośno w sumie myślę teraz. Okej, czyli ja mam wjechać po prostu tutaj. To jest bardzo dobre pytanie, czy ja tam mam jechać po prawej, czy po lewej stronie. Ale zobaczę, jak jeżdżą inni. <laughs> I potem będę wiedział. Bo teraz tak, tu mogę albo tu. Nie, no to wiadomo, tutaj chcemy. <laughs> Tutaj tak ten Klaksvik to tak brzmi po właśnie skandynawsku, a nie po angielsku, także czy tutaj ten Torshavn. Dużo przebiegu w ogóle ma ta ciężarówka, 453 tysiące kilometrów. Patrzcie, jak ładnie. Tak, Wyspy Owcze, dobrze mówiłem. Wow. Aż jestem zdziwiony. <laughs> No to Wyspy Owcze to chyba są angielskie, ale nie wiem, dlaczego takie tutaj skandynawskie nazwy są. Oczywiście mi to nie przeszkadza, ale pytanie jest takie, chociaż moment. Tutaj jest flaga, no właśnie, no tutaj jest flaga nie angielska, tylko Danii, Norwegii. To jeszcze jakieś dwie, co nie kojarzę.
Dobrze, no tutaj są te linie do zatrzymania się, czyli przypuszczam, że mam jechać po... Tak, i są znaki po tej stronie. No dobra, czyli jedziemy jednak po prawej stronie. Nie wiedziałem, nie spodziewałem się tego, jak myślałem, że... Patrzcie, jak ślicznie. Że jak pojedziemy na Wyspy Owcze, to że będę jechał po prawej stronie, a tutaj... Czyli po lewej, przepraszam. A tutaj takie zaskoczenie. Tutaj po bruku jedziemy. O Jezu, ta ciężarówka tak ślicznie brzmi. <laughs> Ale ładny krajobraz, zobaczcie. Dobra, jedziemy, jedziemy. O, nowe Renault. Tutaj w tej modyfikacji też fajne jest to, że tutaj mamy dźwięki wnętrza. Bardziej realne. Jeszcze kierunkowskaz, dźwięk kierunkowskazu jest zmieniony. To tylko osoby, co się bardziej wsłuchają i kojarzą, jak brzmi w oryginale, no to to zauważą. <laughs> Stęskniłem się za tym dźwiękiem, bo teraz właśnie jeździłem sobie z tymi ciężarówkami ze słabszymi silnikami i oczywiście one brzmią fajnie też, ale <laughs> jednak to V8 właśnie to najnowsze, i mimo że to jest Euro 6 i to jest bardzo nowoczesny silnik, to w teorii powinien <laughs> brzmieć gorzej, a wcale tak nie jest, brzmi super. Nawet tak właśnie patrząc, jeju, jakie tutaj krajobrazy są. Nawet tak właśnie patrząc na filmy Christo, czy gdzieś, to dźwięk tej ciężarówki już nawet taki realny jest po prostu rewelacyjny. Ona faktycznie sobie tak turkocze i to jest bardzo przyjemne do jazdy. Muszę uważać, żeby się nie przewrócić. Przecież tutaj widzę, że te zakręty to takie trochę nieprzemyślane, bo one wyrzucają z zakrętu zamiast trzymać w nim. W sensie, że źle droga jest nachylona. Użyjmy sobie retardera i silnikowego hamulca.
W sumie tak cały czas tym hamulcem operowałem zupełnie niepotrzebnie, bo sobie wrzucę retarder i mi... O, może teraz jeszcze docisnę troszkę. O, i sobie ładnie się sama ciężarówka stacza, ja nie muszę tutaj w ogóle nic robić. Zresztą tutaj nawet skrzynia biegów, wszystko to pracuje po prostu dokładnie tak, jak ja bym chciał, żeby pracowało. I wiem, że to jest tylko gra, ale nawet właśnie w grze... Jeju, patrzcie, jakie krajobrazy. Ale nawet właśnie tutaj w grze to ta Scania najbardziej mi do jazdy odpowiada. Ale szczerze mówiąc właśnie ta 520, już nawet nie 580, nie 650, tym bardziej właśnie, a już na pewno nie te 700 czy 30, czy 770, bo to za dużo. Mi się podoba właśnie ta 520 najbardziej. Jakoś tak odpowiada temu, czego ja bym oczekiwał, żeby ciężarówka mi <laughs> dawała. Bo też nie szarpie jej na przyspieszeniu, a już ma na tyle mocy, żeby właśnie 20 ton, no to sobie po prostu to jest tak, jakby nic nie miała tak naprawdę załadowane. <laughs> Patrzcie, teraz jedziemy pod górę i sobie bez problemu 52, 53, teraz dopiero troszeczkę się musi pomęczyć, ale to mocną górkę mamy, a trzyma 54 na godzinę. 55, 56, 57, 8 i już. <laughs> 60, także super. Bo dawno po prostu nie jeździłem tą ciężarówką i tak już troszeczkę, w ogóle w Euro Trucku strasznie dawno nie jeździłem, a tym bardziej właśnie taką Scanią, także trochę mi tutaj się już zapomniało, jak przyjemny to jest pojazd, bo jeśli jeździłem, to właśnie innymi, słabszymi ciężarówkami, także takimi bardziej powiedzmy polskimi <laughs> może, czy europejskimi, właśnie nie takimi ekstremalnymi, tylko dostosowanymi do lżejszych ładunków, do łatwiejszych warunków. <laughs> Nawet się rymuje. To jest sobie na 1000 obrotach jechała ta ciężarówka pod górę i się nie zdusiła, także wow.
Też fajnie tutaj skrzynia działa, że właśnie jak... Bo ja jadę na automacie i to ekonomicznym, ale widać, że jeżeli automat potrzebuje mocy, to sam sobie ją dostarcza. I już 90, jeju. Ja się wiem, że trochę z górki jedziemy, no ale bez przesady. Patrzcie, jakie ładne tutaj morze. Chociaż nie chciałbym być na takich wyspach, bo to musi być straszliwie przytłaczające. Właśnie być na takiej małej przestrzeni, ale tak tutaj turystycznie to całkiem fajnie. O, dziękuję bardzo. W sumie prawie całą tą wysepkę sobie zwiedzimy. Tam jeszcze <laughs> tylko jedna trasa chyba jest. A tak to całość już będzie... Tak to już całą tutaj odwiedzimy, no bo to bardzo mała wysepka. Wyspy, wysepka. No tutaj akurat na jednej z wysp jesteśmy. O, znowu jest tunel, więc otwórzmy okno. I tu kolejny. O, fotoradar, to może nie będę gazował aż tak. <laughs> Był znak. Chociaż nie widziałem potem tego fotoradaru, mam nadzieję, że już go minąłem. No teraz to tam się już odłączył napęd, bo jedziemy ponad 90. <laughs> Ale dudni ta ciężarówka. Ciekawe, czy mnie będzie słychać w ogóle, ale mam nadzieję, że tak. <laughs> Bardzo fajna trasa w ogóle, tak nie spodziewałem. Znaczy, z jednej strony się spodziewałem takich krajobrazów, a z drugiej strony nie, w sumie nie wiem, tak myślałem, że troszkę inaczej to będzie wyglądać. A pół wysepki już sobie praktycznie zwiedziliśmy. Tej Politi. Dziękuję.
Zaraz zobaczymy, ile tam tej wyspy zwiedziłem. O, widzę, że chyba będzie ciekawsze parkowanie niż ostatnio. <laughs> Przeważnie jak jest ta firma, to jest w jakimś mieście takim. Nie spodziewałbym się. Nigdy nie widziałem właśnie takiej firmy, no bo to wiadomo, firmy się powtarzają. Jest jakiś tam schemat, ten jest akurat taki dosyć typowy, myślę, że to każdy kojarzy. No to właśnie nigdy nie widziałem takiej firmy w takim otoczeniu, jak mamy tutaj. Zawsze było to w mieście i tam były jakieś właśnie ulice obok, albo budynki, <laughs> albo coś, także tak śmiesznie zobaczyć to w takiej innej scenerii. O Jezu, nic nie widzę w lusterkach, bo tak mam ustawione. Dobra, jest ok. W miarę, nie mówię, nie, szału nie ma, ale tragedii też nie. Dobra. Krótki odcinek tym razem, ale cieszę się, że taki wyszedł, bo w sumie nie ma co tutaj przedłużać. Bardzo przyjemna trasa, bardzo przyjemna ciężarówka, to chyba wiadomo, ale już sam zapomniałem, jak dobrze się tą Scanią jeździ, bo naprawdę strasznie dawno nią nie jeździłem. No i cóż, tak jak mówię, postaram się jeszcze coś ponagrywać teraz w tym tygodniu, czyli no dzisiaj jest 27, to tam nowy rok będzie <laughs> w sobotę, to wiem, to postaram się po prostu teraz coś nagrać. Nie obiecuję jednak, że tak będzie, bo zobaczę po prostu, jak się wyrobię z innymi rzeczami, ale myślę, że nawet jeżeli nie, to potem postaram się nagrać właśnie też kilka takich filmów jak ten, żeby było tam chociaż raz na tydzień ten film czy coś, bo to jest jednak fajniej, jak tam nawet dla mnie, że nagram coś i potem mogę sobie przypomnieć, że a, pamiętam, że tak jak zrobiłem w zeszłym roku, że tam strasznie dużo ponagrywałem w marcu i miałem odcinki do czerwca włącznie i potem miałem, no tak, no w marcu sobie grałem tą ciężarówką i teraz fajnie zobaczyć w końcu ten film na żywo, znaczy na żywo, <laughs> na swoim kanale. No także myślę, że znowu do tego wrócę, bo to było dobre, też kanał żył bardziej i tyle. Także to tyle. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku się zobaczymy i to może na żywo. A jak będzie w praktyce, to zobaczymy i tyle. Nie przedłużam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.